Witam Was wszystkich serdecznie. E, dzisiaj, jak zapowiedziałem e, w ostatnim filmiku, e, będę pracował na innym sprzęcie. Jest to White X L T, jakiś tam S R jest. E, no co mogę powiedzieć? Pierwszy wypad, instrukcja obszerna. Myślę, że człowiek nie jest głupi i to ogarnie. Na początku mnie przeraził, jak go włączyłem, ale, ale w miarę zapoznawania się z instrukcją yy, sprzęt staje się bardziej tam przyjazny. No zobaczymy, jak będzie w polu, bo to, bo to nie jest pierwszy wypad i będę wszystko wiedział. Wiadomo, to będzie kilkanaście wypadów na pewno, zanim ja yy, załapię jakieś podstawy na nim. Jest tu wklepany tryb monetka. Yy, podobno jest najbardziej taki stabilny z tych wszystkich tam programów. No zobaczymy, jest tu jeszcze parę wbitych jakichś, jak nie, to będę pracował na, na czterech. Mam do wyboru cztery wbite tutaj na stałe programy. No także zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Tutaj się rolnik zgodził kolejny, mówi nie ma, nie ma problemu, żeby sobie tutaj pochodzić. Ja już tu byłem kiedyś, tylko że tu trawa taka była i tak przeczochrałem teren na szybkiego. Dobrze, no zobaczymy, no to co tam wyjdzie, no. <laughs> Tak fajnie było się słyszeć o sobie u, u zwierzaka. <laughs> Ma rację, sprzęt trochę waży. Muszę chyba kupić mniejszy, mniejszy szpadel i, i brać mniejszą butelkę wody, żeby się tutaj nie e, zadeptać. No ale dobra, przynajmniej bicek urośnie. E, dobra, jak coś tam pokażę, mówię, ja na razie na spokojnie będę sprawdzał każdy szczegółowo sygnał, bo ja się muszę z nim zapoznać. Jak coś mi się przypadkiem uda wykopać, <laughs> dzisiaj to, to pokażę. Dobra, to trzymajcie się do... to przy dołku się spotkamy, o i tak będzie. No i proszę, przeszedłem z dziesięć metrów. Pierwszy taki e, wyraźny był sygnał. E, tutaj jest fajnie i e, jednak muszę przyznać rację e, zwierzakowi, no e, tak jak mówił, że wyświetlacz jest bardzo przydatny, e, te informacje o znalezisku. No tutaj pipta mi dosyć często i na pewno to są większe, większe odłamki metalowe, gdzie armat by mi dawał sygnał jako kolor i pewnie bym kopał. Tutaj sobie mogłem spokojnie to pominąć, wskazania były na minusie, tutaj też wykres mam graficzny. Jeżeli mam tutaj coś wartościowego, typu tam obrączka czy coś, to jeszcze mi ikonkę jakąś tam pokażę, a nawet czasami dwie, jeżeli to tam zależy, jeszcze muszę na krzyż pomachać sondą, wtedy jest to dokładniejsze. Tutaj był kolorowy, nie wiem czy będzie, o, takie coś. Odczyt graficzny, taki słupkowy, był na plusie, w, w granicach pięćdziesięciu były cztery słupki mi się pokazały. No kopnąłem z ciekawości, bo najlepiej kopać jak jest monetka, jak jest jednolity słupek, wtedy wiadomo, że to jest coś, coś wartościowego. A tutaj jest trochę żelaza, a to jest kawałek części prawdopodobnie od jakiejś lampy naftowej. Ja to doczyszczę, na koniec pokażę. Dobra, jedziemy dalej. No i mamy guziczek. Przełączyłem na, na tryb coins, ten podstawowy taki. Zwiększyłem mu tylko czułość. Gdzieś tam czytałem, że komuś świruje już na piątce. Ja tutaj na dysce podkręciłem. Nic się nie dzieje, nie daje zakłóceń. I wyłapał mi takiego guziczka. Go doczyszczę. W środku mi się zdaje, że to jakieś jakby słońce było. Nie wiem co to za guziczek. Dobra, poopowiadam na koniec. To do następnego. Eee, ja już po wykopkach wróciłem do domu. Byłem po robocie, zmęczony. To tak chciałem sprawdzić, bo, bo się strasznie najarałem, żeby go... Wiadomo jak to nowy sprzęt, każdy chce jak najszybciej go sprawdzić. Akurat dwa dni, e, dwa dni przestoju było i tak spędziłem nad lekturą instrukcji. Oto efekty. E, wcześniejsze filmiki z Armandem. Wiecie jak było. E, złomu dużo. A ja tylko dzisiaj takie coś jedynie. Żelastwo. Ale to myślę, że każdy by wykopał, bo to dosyć taki... Znaczy, Sygnał był stały troszkę na minusie, no ale kopnąłem, bo, bo, bo pipczało dosyć, dosyć zdrowo. A tu same kolory. Może nie są to jakieś wypasione fanty. No bo tu jest, do wody wsadziłem kawałek zapalnika czasowego, już mi ktoś tam powiedział, to ta identyfikacja jest łatwiejsza. Kiedyś mówiłem, że taki gaciowiec znalazłem, co jest kosmos na nim napisane. Mi jakaś koleżanka napisała, że to jest lampa naftowa. Rzeczywiście, byłem na tej samej miejscówce. I tutaj, to i tutaj. Jest to część od lampy naftowej i jeszcze tutaj taki gwincik. To wszystko było od lampy naftowej. Także to sobie zostawię. To taka ładna ozdóbka. Też jest napisane kosmos. Eee, kawałek łyżeczki. Tutaj na górze tylko zdobione. Eee, nie wiem, czy to jest coś nierdzewne i po prostu to jest nalot ziemi, bo to też jest, nie? Jak jest zmineralizowana mocno gleba. Żelaza ma dużo, to też będą takie od ziemi wżery, prawda? Ale nic tu nie ma, żadnego nabicia, nic takiego nie widzę. Doczyszczę może, może pokażę. Yy, tutaj mi dawał yy, sygnał na i, i na minusie, i na plusie, dlatego że tutaj jest wtopiony odłamek od moździerza i tu jest ten kawałek ślizgu, prawda? To już jest żelazo utlenione i tu jest kolorek. Mm, kawałeczek zapalniczka. Yy, blaszeczki to wykopałem tak, zmienny sygnał dawał. Zależy jak machałem sondą. Yy, to taki zdobiony kawałek, nie wiem. Czy to było jakieś naczynie? Nie wiem, co to mogło być. Też zostawię. To myślałem, że jakaś moneta duża. A to po prostu coś aluminiowego. Jakiś szrot wziąłem do pokazania. I tu taki najciekawszy fancik to ten guziczek. Yy, napisu nie widać. O, poproszę kolegę i koleżankę z kanału Kretowisko, tak? Nie Kretowisko, przepraszam. Kto tutaj zrobił konkurs na guziki? Ktoś tam zrobił. Kurczę. Może Kretowisko? Chyba z kanału Kretowisko. Oni tak lubią guziczki.
Ja tu, bo go słabo widać, postaram się go opisać, może mi, może będzie wam łatwiej. To jest tak jakby słonko. W środku widać, jakby to było pozłacane i jest taka jakby fala. I był tutaj, o tu taki jakiś napis, ale ja go nie mogę odczytać. On, on ma uszko zachowane takie cieniutkie. Powiedzcie mi, czym to mogę wyczyścić, to żebym tego nie rozwalił, nie? Bardziej jak niż jest. To może zidentyfikujemy to razem. Może jakiś, może jakiś fajny guzik, a może jakieś gówienko. Dla mnie fajne, nie? No to moje. No mówię, te ślizgi, nie? Od moździerzy. I zero praktycznie żelaza. Tylko to. Także schodziłem się troszkę. Mniej się nakopałem. Yy, przypadł mi do gustu. Nie jest taki ciężki, jak się yy, Whites, jak się zapnie tą na rękę, na przedramię tą yy, opaskę. Wtedy on się fajnie trzyma. Yy, i nie jest taki odczuwalny. Zresztą chudy nie jestem aż taki, żeby mi to przeszkadzało. Na razie na plus. Także tymczasem, no, miałem kogoś pozdrowić. Młody poszukiwacz chyba. Monet i historii mi pisał, żebym, żebym go też pozdrowił, to go pozdrawiam. Yy, I wszystkich was. To do następnego. Może w sobotę mi się uda wyskoczyć. To tymczasem.